Dobra robota.
Chłopaki, będziemy mieli fajerwerki dla każdego z mieszkańców kolonii.
Gomezie. Posłuchaj. Doszły mnie plotki, że kopacze panicznie boją się fajerwerek.
Co?
W takim razie
Musimy jak najszybciej wszystko odwołać. Chłopaki, wyrzucamy to wszystko za barierę.
samy.
Jak sobie życzysz.
Słuchajcie uważnie, bo nie będę się powtarzał. Fajerwerki są w tym roku odwołane.
Dobra, zrzucajcie to!
Ja nie mogę. Jak to możliwe?
E, idę do łóżka.
Zaczekaj.
Czego chcesz?
Kopacze przypuścili szturm na zamek.
Ale to niemożliwe!
Co się dzieje?
Co? Nie rozumiem. O co chodzi? Przecież odwołałem.
Fajerwerki nie musicie.
Się obawiać.
Dlatego właśnie tu jesteśmy. Specjalnie nie jedliśmy potrawki od miesięcy, żeby było jak najwięcej fajerwerek.
To niemożliwe! Przecież...
Kruk powiedział. Co się dzieje?
Stój! Nie rób tego!
Co to było?
Dlaczego to zrobiłeś?
Bo tylko on może zapalić fajerwerki.
Nie musisz tego robić.
Rozmawiałem z kopaczami. Wcale nie boją się.
Fajerwerek!
Ale ja się boję.
Nie masz.
Się czego bać.
To tylko...
Dźwięk.
Stary, ale... Huk spowodował zawalenie się starej kopalni.
O cholera!